Nie bądź taki łatwy.
Dobra.
Słuchamy, no.
Wyłącz tą kamerę.
Ej, ej, co ty
Co ty kurwa robisz?
Wyłącz tą kamerę.
robisz?
Nagrywasz go?
To idź sobie stąd.
Co ty robisz? No to odejdźcie, no kurwa, no my tu nagrywamy, no. My tu nagrywamy, jak podchodzisz.
Myślisz, że ja was nie znam?
Ale to po co podchodzisz, jak kurwa nagrywamy?
Spytał się coś.
Bo nie rozumiem.
Ty go nagrywasz?
Ale kurwa nagrywamy wszystko tutaj, rozumiesz?
Spytał się coś. A mnie to nie obchodzi. Spytał się coś, ty go nagrywasz bez pytania?
To mogę mu odpowiedzieć, mogę mu odpowiedzieć.
Ale nagrywałeś go bez pytania.
Ale my tu nagrywamy, widzisz? To widać, że tu nagrywamy. Mamy kamery, mamy mikrofony.
Ale ja wiem o tym. Ale ja to widzę.
Więc teraz spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dlaczego on spytał się o coś, a ty to nagrywasz?
Ale ja nagrywam wszystko. Od pół godziny, rozumiesz?
Wiesz, ja was znam was kanał.
To miło mi, no to miło mi.
A mnie to nie obchodzi, czy tobie jest miło. Czemu go nagrywałeś?
No dobrze, no, a mi jest miło, bo wszystkich nagrywamy.
Tak, a później pytasz się, spytałbyś się Mirka, czy
Dobra, człowieku, chodź i się. Ale
Mireczku, jeżeli jest problem z tym, że cię
udostępnia to?
nie ma żadnego problemu.
nagraliśmy, to ja, to wiesz, to może powinienem powiedzieć, no.
Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, dobra, chodź,
Nie.
Nie ma co się denerwować.
kurwa.
Ale dałem 10 złotych.
No widzisz, no nie mogę tego debila, kurwa, wziąć.
Nie mam 10 złotych, ja, słuchaj, ja jestem bankrutem,
Przecież ty tyle zarabiasz.
Chodzisz,
kurwa.
Ta?
kurwa, i nie odzywaj się.
Ja jestem bankrutem.
Chodź, kurwa, i chodź i nie odzywaj.
Ta? A mam za wami chodzić cały dzień?
Kurwa, bo ci wyjebie.
Ale możesz chodzić, dla mnie nie ma problemu.
I nic nie nagracie.
Ale to możesz chodzić za nami.
Ale wkurwiacie.
Przyjacielu.
Ja wiem, no słuchaj.
Kurwa. Ja nie chcę mieć problemów, kurwa, przy ciebie. Idzie, idź.
Czemu cię nagrali?
Dobra, dzień dobry.
Pozdro, Mirek.
Jesteśmy z powrotem. Były małe komplikacje.